Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się szampanami, jednymi z najwspanialszych win na świecie, ale jednocześnie też z jednymi z najbardziej popularnych. Bo przecież każdy z nas słyszał słowo szampan i od razu mamy wyobrażenie luksusu, świętowania, blichtru. A skąd się wziął ten ogromny sukces? E, mówimy o winach, które pochodzą z Szampanii, z regionu geograficznego znajdującego się w północno-wschodniej części Francji. To tam od dziesiątek lat, a nawet w niektórych przypadku nawet od setek lat, działają domy szampańskie. Tak określamy producentów, którzy są dużymi wytwórcami szampana, ale co ciekawe, te domy szampańskie zazwyczaj nie uprawiają winogron, no, może w małym stopniu, natomiast generalnie zajmują się skupowaniem owoców od malutkich winogrodników, rolników, którzy tylko i wyłącznie uprawiają krzewy winne. I, I tak pozyskane owoce później są poddawane fermentacji, dojrzewaniu w butelkach, przetwarzaniu i wreszcie trafiają na cały świat, niosąc za sobą pewnego rodzaju właśnie blichtry i wyobrażenie niesamowitego luksusu. Takie marki jak Moët Chandon, Dom Perignon, Krug czy Veuve Clicquot to są synonimy tych najbardziej luksusowych win. Ale pomyślmy, czy rzeczywiście tam nie ma takiego aspektu marketingowego, który spowoduje, iż to słowo szampan jest utożsamiane właśnie z takim ogromnym luksusem. Równolegle z tymi ogromnymi domami szampańskimi działa przecież cała ogromna ilość mniejszych producentów, którzy w sposób taki rodzinny wytwarzają wina musujące, nie mają zasięgu światowego, wręcz mają taki zasięg bardzo mały, lokalny, skromny. Oni także funkcjonują i też jakby czerpią z tego, można powiedzieć, luksusu i dobrobytu szampańskiego. Nas dzisiaj interesują jednak innego rodzaju szampany. Zajmiemy się szampanami o tak zwanych champagne growerów. Champagne growerów, a więc winiarzy, którzy uprawiają winogrona i jednocześnie zajmują się winifikacją i powstawaniem szampanów. Przy czym, co bardzo istotne, ci w tej chwili tacy, można powiedzieć, butikowi producenci szampanów przede wszystkim realizują jakby troszeczkę innego rodzaju metodę produkcji. Dlatego, że wielkie domy szampańskie chcą każdego roku uzyskiwać pewnego rodzaju powtarzalność i taki sam styl wina. Na całym świecie wino Moët de Chandon czy Dom Perignon ma smakować tak samo. Tymczasem ci malutcy wytwórcy, oni podatni są na pory roku, na poszczególne siedliska i zgodnie jakby z tym rytmem wytwarzają swoje wina. A więc jedno reprezentuje pewnego rodzaju siedlisko, styl tego siedliska, inne mówi więcej nam o tym, jaka była pogoda w danym roku. Co więcej, zazwyczaj te małe domy szampańskie czy, ta, czy, czy, czy champagne growerzy produkują wina z wykorzystaniem beczek dębowych, a więc nie tak jak te wielkie domy szampańskie, gdzie przede wszystkim stal czy zbiornik, zbiornik stalowy jest tym elementem służącym do fermentacji wina. W małych, małych producentów wino fermentuje w beczkach dębowych, pozostaje długi czas nad osadem, który jest bardzo często mieszany, jest realizowane tak zwane zjawisko, czy, czy jakby operacja batonage, ale również te wina później dojrzewają w beczkach dębowych. I dopiero po tym ukształtowaniu wina bazowego trafia ono do butelki, poddawane jest drugiej fermentacji, która daje nam bąbelki. Zatem możemy spodziewać się, że ten styl tych champagne growerów będzie zupełnie inny niż wielkich domów szampańskich. Niedawno odwiedziłem jednego z takich champagne growerów. Francis Boulard and Fille to niewielka wytwórnia, która ma tylko trzy hektary swoich upraw. Ale Francis pracował wcześniej w większym domu szampańskim, który należał do jego rodziny. Przy czym mniej więcej gdzieś w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku Francis postanowił e, troszeczkę jakby zmienić swoje podejście. Chciał produkować wina w sposób bardziej naturalny, przede wszystkim nie używając żadnych środków chemicznych do uprawy roślin. I założył swoją córką Delphine winnicę, która jest prowadzona w sposób absolutnie biodynamiczny. I tam powstają na zaledwie z tych trzech hektarów niesamowicie fascynujące i wręcz zachwycające wina, które każde jest inne, każde opowiada innego rodzaju historię. Sprawdźmy zatem, jak smakuje chociażby takie wino jak Le Mouget. To jest mieszanka trzech odmian. Przede wszystkim dominuje tutaj Meunier. Wcześniej ta odmiana wina nazywała się Pinot Meunier, natomiast od pewnego czasu w szampanii stosuje się nazwę Meunier. Poza tym znajdziemy w nim również chardonnay i pinot noir. Wino fermentowało w beczkach dębowych. Podczas dojrzewania z osadem było często mieszane, przy czym to jest winnica, która prowadzi uprawy w sposób biodynamiczny, zatem to mieszanie było zgodne z kalendarzem biodynamicznym, a więc w określonych tylko dniach dokonywano zmieszania osadu i wina. Później wino trafiło na kilkanaście miesięcy do butelki, do tej konkretnej butelki, gdzie nastąpiła druga fermentacja. Po drodze oczywiście nastąpiła jeszcze również fermentacja malolaktyczna, która jest zauważalna już na pierwszy rzut oka, dlatego że wino nie jest bardzo jasne, czy nie jest wręcz cytrusowe, ma taki lekko żółtawy, fajny, przyjemny kolor. To nie jest szampan, jakiego możemy spodziewać się z wielkich domów szampańskich, który pachnie dosyć mocno cytrusami i jednocześnie nutami drożdżowymi. Tutaj na pierwszym miejscu przejawiają się, pojawiają się wszystkim owoce, takie jak gruszka, jak odrobina jakiejś takiej moreli. Wino jest w, na podnie, jakby w zapachu jest takie fajnie kremowe. Ma też akcenty oczywiście cytrusowe, ale te cytrusy są tylko jakby pewnego rodzaju uzupełnieniem jakiejś takiej karmelowości, migdałowości, wręcz delikatności. Wino się delikatnie pieni. To jest oczywiście nieodparty element każdego solidnego szampana, że bąbeleczki muszą być drobniutkie i się przez bardzo długi czas utrzymywać. Ja wykorzystuję tutaj dosyć duże kieliszki, nie takie klasyczne, wąskie flety, dlatego że w ten sposób przy tych większych kieliszkach jestem w stanie lepiej poczuć, jak pachnie wino. Zresztą champagne growerzy raczej zalecają używanie właśnie tego rodzaju kieliszków, nie takich super smukłych. Fermentacja malolaktyczna, dojrzewanie w beczce od razu rzutują na, na styl wina. Wino jest kremowe, jest takie zrównoważone. To nie jest wino, w którym na pierwszym miejscu stawiamy kwasowość. Ta kwasowość jest tylko elementem podbudowującym tą kremowość, wydłużającym smak wina. Akcenty lekko karmelowe, lekka, lekka ziołowość, to są takie raczej suszone. Drugie wino już nie jest kupażem. Tutaj mamy do czynienia z czystym chardonnay. To jest Le Réchet Millésime Brut Nature. Zatem możemy spodziewać się bardzo niewielkiej zawartości cukru, aczkolwiek de facto w tym winie rzeczywiście cukru w ogóle nie dodano. Zresztą w żadnym z win Francis Boulard and Fille nie dodaje się przede wszystkim siarczynów i zazwyczaj cukier nie jest elementem, który kształtuje styl szampana. Zatem mamy do czynienia z winami dosyć mocno wytrawnymi. Rocznik dwa tysiące szesnasty, także fermentacja, mieszanie nad osadem, czyli batonaż w dębowych beczkach i późniejsze dojrzewanie w beczkach dębowych, zanim wino trafiło na no, ładnych kilkanaście miesięcy, a tak naprawdę nawet dłużej do butelki, gdzie rozpoczęła się druga fermentacja dająca musowanie. Kolor dosyć podobny, chociaż mimo że to jest starsze wino, szesnasty rocznik, więcej w nim takiej świeżości, nawet może jakiejś takiej cytrusowości. Tutaj mamy wyraźnie taką złotawą nutę. W, w drugim naszym winie jest więcej właśnie takiego, takiej zielonkawości. Nos jakby z innego, można powiedzieć, obszaru smakowego. Przede wszystkim mamy tutaj taką fajną mineralność. To wino pochodzi z gleb bardzo bogatych w wapień, a więc ta mineralność jest elementem kształtującym jego stylistykę, ale także dochodzą fantastyczne morele, jakieś akcenty orzechowe, odrobinkę suszonych ziół. Czujemy, że to jest taki troszeczkę bardziej rustykalny styl, chociaż ten kolor, jak pamiętacie, on mógł sugerować pewnego rodzaju większą świeżość, a tymczasem przy ładnym, jasnym kolorze nuty są bardziej dojrzałe, pełniejsze.
Musowanie, nawet powiedziałbym, że bardziej subtelne, więcej takiej kremowości w tym winie. To czuć, że te bąbelki są doskonale zintegrowane z całą resztą wina. Kwasowość wydaje się troszeczkę wyższa, a więc mamy nos pachnący dojrzałymi nutami, natomiast na podniebieniu czujemy fajną świeżość, jakieś takie nuty szałwi, mięty, jakieś skórki, jakichś takich migdałów. Tu rzeczywiście wyraźnie widać, że to wino ma swój charakter, ono niczego nie udaje. Mówi, tak, ja jestem winem z odmiany chardonnay, z wapiennej gleby, fermentującym w dębowej beczce. Zatem opowiada swoją historię, która jest tak fascynująca i tak jednocześnie przyjemna i intrygująca. Zatem rodzi się pytanie, czy lepiej nie ryzykować i wybierać wina z domów szampańskich, których stylistykę znamy, cytrusowość, lekkie nuty drożdżowe, czy może lepiej pójść troszeczkę pod prąd, poszukać win z niewielkich winnic, które produkują pewnego rodzaju opowieści, historie, ale jednocześnie w każdej jest mnóstwo treści. Przecież wino może być traktowane tylko i wyłącznie z jednej strony jako element, który nam towarzyszy w zabawie, w świętowaniu, ale z drugiej strony, czyż nie wspaniale jest pić takie wina, które mają sobą ogromną historię e, fajnych, ciekawych ludzi, a jednocześnie dają nam z każdym, każdą butelką, z każdym e, kolejnym rocznikiem zupełnie jakby nowe e, doznania. To myślę, że jest kwintesencja tego prawdziwego e, winiarstwa. Ja jestem zdecydowanie po stronie takich win, a więc zabieram nawet razem z kieliszkami. Na dzisiaj to tyle. Tymczasem do zobaczenia.